Cześć, z tej strony Kermit Welpuszek. Jestem jednym z założycieli plemienia Gehenna. No, większość osób z naszego serwera na pewno kojarzy to plemię. <laughs> Jesteśmy pierwsi raczej we wszystkich rankingach. No, największą chwałą naszą jest oczywiście ranking wojen. No i dobra, no kilka słów o naszym plemieniu. No to powstaliśmy kilka lat temu na serwerze pięćdziesiątym ósmym. Tamten serwer wygraliśmy. No i w obecnym kształcie trwamy już około, no już ponad trzy lata. No, nasze plemię nigdy nie było takim plemieniem, które po prostu kolekcjonowało najlepszych graczy i dawało im robić swoje. Raczej wyznajemy taką zasadę, że po prostu staramy się um, ludzi po prostu chętnych do gry uczyć gry od podstaw, uczyć naszych zasad, wpajać regulamin. No i uważam, że jest to nasza ogromna siła. Jesteśmy po prostu kolektywem, który rozjeżdża wszystkich przeciwników na swojej drodze. Wpadłem na pomysł otworzenia takiego kanału, na którym nie tylko będziemy uczyli podstawowych, takich jak podstawowych ruchów w grze, takich jak clean, czy jakieś tam synchronizacja ataków, ale po prostu chcemy, żebyście mieli okazję podpatrzeć lepszych graczy w naszym plemieniu, w jaki sposób oni grają i co takiego robią, że są tak wysoko tak w strukturze plemiennej, jak i, jak i światowej, jeżeli chodzi o serwer nasz. No i w ogóle dlaczego tak dobrze idzie im gra. Tutaj wychodzę z założenia, że większość z Was niestety nie pyta, nie zadaje pytań, nie ma takiej mentalności. Być może bierze się to z tego, że myślicie, że to może jakiś wstyd, że zapytać o pewne sprawy. Być może uważacie, że robicie sto procent, dlatego po prostu tutaj inicjatywa z mojej strony, to ja Wam pokażę, jak wygląda gra na koncie moim i na koncie innych topowych graczy w naszym plemieniu i być może podpatrzycie coś dla siebie. To będzie taka strona poradnika, natomiast od drugiej strony będę chciał również relacjonować, jak wygląda życie w naszym plemieniu, jak wyglądają akcje, przebieg akcji, tak żeby, no myślę, taką fajną pamiątkę każdy z nas miał. Będziemy mógł do tego wrócić, będziemy tutaj wymieniali najlepszych graczy, no nie tylko właśnie takich topowych, ale również takich, którzy czymś tam się zasłużyli. Będzie to taka, myślę, właśnie fajna pamiątka dla wszystkich po tym, po tym serwerze, no i też wyrobi nam markę w świecie, w świecie plemion. Także zapraszam do śledzenia tego kanału. Będę również oczywiście na naszym wewnętrznym forum publikował, jeżeli pojawi się jakaś, pojawi się jakiś nowy filmik. No i tak jak mówię, no mam nadzieję, że każdy z Was wyciągnie jak najwięcej dla siebie. Cześć!